Jeżeli Państwo wybieracie działalność dla siebie, to powinniście sobie usiąść z kimś, yy, nie wiem, ze mną, z którymś moim kolegą, czy z innym doradcą podatkowym. Ja nie jestem doradcą podatkowym, przypominam. Eee, taka sytuacja. I ustalić, co jest dla Was najlepsze. Pokutuje w Polsce to, że dla Was najlepsza jest spółka z o o. To nieprawda. Być może jest dla Was najlepsza spółka z o o, ale to nieprawda. Trzeba to sprawdzić, biorąc pod uwagę wszystkie te kryteria. Czyli jeżeli ja prowadzę, ja wiem, jestem fryzjerem, spółka z o o i księgi handlowe są mi do niczego niepotrzebne. Jeżeli mam mały sklep spożywczy, do niczego niepotrzebne. Eee, jeżeli z kolei zamierzam mieć sklepów dwadzieścia, być może spółka z o o, bo tam jest fajna e, rachunkowość, która daje mi jako zarządowi bardzo dużo informacji. E, jeżeli zamierzam się sprzedać, być może spółka z o o, a może spółka komandytowa i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie kryteria, które tutaj są, są niezwykle ważne. Bo jeżeli jestem, e, zamierzam dzisiaj podjąć decyzję, że za pięć lat oddam firmę dzieciom, to fajnie było, żebym nie był jednoosobową działalnością gospodarczą, prawda? Bo tej się nie da. No da się poprzez sukcesję, ale musiałbym umrzeć. Ja bym wolał jeszcze pożyć, tak? I dlatego trzeba się tym zajmować co najmniej raz do roku. Tymi wszystkimi zagadnieniami ich jest jeszcze więcej. Bo pamiętajcie Państwo, że zmiana formy prowadzenia działalności dla osób, które się tym zawodowo zajmują, dla mnie, dla moich kolegów doradców podatkowych, dla radców pra- prawnych i tak dalej, jest niezwykle prosta. To jest ich normalna praca. Tak jak fryzjer strzyże, to każda kolejna głowa, on wie, co ma zrobić, tak? Najgorzej jak jest jeden włos, no to wtedy tak umiarkowanie, tak? Ale te wszystkie rzeczy, które określają, po co Państwo macie yy, zmienić formę prawną lub też wybrać inną, to one dla nas są niezwykle łatwe i one są bardzo tanie. Mam firmę, która ma, nie wiem, dwadzieścia czy trzydzieści milionów obrotu. Zmiana formy prawnej będzie kosztowała, nie wiem, pięć, a może piętnaście, a może dwadzieścia pięć tysięcy. Co to za pieniądze? Natomiast zmiana u Was wewnątrz, w przedsiębiorstwie, w Państwa firmie, dokonanie tej zmiany, wszystkie umowy leasingowe, wszystkie kredyty, wszystkie licencje, koncesje, ee, umowa z Allegro, jacyś dostawcy, to wszystko znika. Nawet jak jest sukcesja pełna, na przykład przekształcenie J D G w spółkę z o o, to wszystko znika. Tam jest napisane, że jest pełna sukcesja, czyli wszystko przechodzi, tak? Nieprawda, nic nie przychodzi. Wszyscy mają w nosie to, że jest sukcesja pełna. Bank mówi, sorry, ale pan miał pięć milionów kredytu, już pan nie ma. No ale jak to nie mam? No przecież to sukcesja pełna, proszę pana. Tutaj jest małym druczkiem napisane, że jak pan zmieni formę prawną, to umowa się rozwiązuje.
I jak usiądziecie Państwo sobie z, z doradcą podatkowym, z radcą prawnym i omówicie wszystkie rzeczy, gdzie chcecie być, ja wiem, że jednym z ważniejszych wyborów jest na przykład opodatkowanie. Na pewnym etapie firmy tak. Jeżeli ja dzisiaj buduję firmę i generalnie, nie wiem, mam firmę ochraniarską, gdzie każda pięć złotych jest ważne, każda złotówka jest, jest istotna, ile ja płacę za godzinę pracownikom i w jaki sposób, prawda? To mój biznes jest na takiej cieniusieńkiej, cieniusieńkiej marży. To jak ja zmienię formę prawną i zaoszczędzę gdzieś tam na podatkach lub dopłacę, to, to może mieć niesłychanie duże przełożenie. Tych kryteriów jest strasznie dużo. Strasznie dużo. Jak będziecie Państwo myśleli o tym, jaką założyć firmę, to trzeba liczyć po kolei wszystkie pieniądze, gdzie one będą wydawane. Na przykład, yy, to chyba może jeszcze nawet yy, dalej będzie, czy spółka z o o, czy jednoosobowa działalność gospodarcza. Wchodzicie sobie na naszą stronę, na szkolenia skłodowscy kropka p l, wybieracie sobie porównanie J D G ze spółką z o o i wszystkie koszty, które ja wymyśliłem, tam są. Czyli, yy, jak Pani ma na imię? Bardzo ładnie, jak moja córka. Jak Pani Karolina prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą i poświęca księgowej dwie trzy godziny, żeby to z nią razem zrobić. To jak Pani zacznie to robić jako spółka z o o, to poświęci Pani dziesięć dwanaście. Na to samo. W ogóle nie będzie różnicy w, dla państw, dla Pani, co Pani za to dostanie. Pani dostanie to samo, tylko księgowa będzie bardziej upierdliwa. Ja po, yy, dlaczego? Dlatego, że na spółce z o o prowadzi się księgi handlowe, a na księgach handlowych prowadzi się pełne rozrachunki dotyczące pie- pieniędzy spółki. Ja zawsze mówię, jak klient się pyta, dla, dlaczego, proszę Państwa, powinniście nie mieć spółki z o o. My zarabiamy pieniądze jako Skłodowscy na prowadzeniu księgowości spółek z o o. Wszystkim odradzamy, komu tylko możemy. Odradzamy naprawdę, jak ktoś ma małą firmę, proszę nie prowadzić. To trochę dziwne, ale proszę sobie wyobrazić, że do tej pory wszystkie pieniądze są wasze, a jak macie spółkę z o o, to wszystkie pieniądze są teściowej. Ja tak przekazuję klientom, że to jest firma, właścicielem jest teściowa, ty masz, chłopie, pięć procent, pani Karolina jest prezesem, ale firma nie jest pani, tylko teściowej. I pani musi się z teściową rozliczyć z każdej złotówki, a pilnuje tej każdej złotówki nasz księgowy. Pani go nie lubi. Normalnie. Znacie Państwo przypowieść o hot dogu? Nie?
To jest mój ulubiona przypowieść o hot dogu. Ona zawsze się sprawdza. Jak będziecie kiedyś mieli spółkę z o o, to ona się wam, proszę Państwa, przydarzy. Dzwoni księgowa. Jak pan ma na imię? Wojciech? Do pana Wojciecha dzwoni księgowa. Panie Wojciechu, taka sprawa jest. Miałem fakturę na czterysta złotych, a z karty zeszło czterysta cztery dziewięćdziesiąt. Pan jest zajęty w ogóle, pan jest w pracy, nie? Eee, ale pani Karolina będzie teraz księgową. Mówi, ale pani Karolino, no cztery dziewięćdziesiąt, no to nie wiem, no pani to jakoś sksięguje. Nie, proszę pana, ja nie mogę tego sksięgować. Musi pan powiedzieć, co to może być. No ale ze stacji co to może być? Pan chce ją zepchnąć, żeby jej nie było, żeby panu dała spokój. Pewnie ktoś pożarł hot doga. I wtedy pani Karolina wpada na następujący pomysł. Proszę pana, ja wiedziałam, że to jest hot dog. Ha, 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 tylko pana sprawdziłam. I teraz kto pożarł tego hot doga? Pan Wojciech jest wyraźnie poirytowany, bo jest w pracy, jest zajęty, ale nie może olać swojej księgowej, bo ją lubi. No dobrze, pani Karolino, jaka to, jaka miejscowość? Radom. Radom, Radom. Kto tam w Radom jeździł? Heniek jeździł. Heniek pożarł hot doga. Dobrze, fajnie. Odda? Pan jest zajęty, rozumiecie? Pan jest naprawdę zajęty. Do tej pory nigdy pani Karolina nie zadawała takich pytań. Czy on te cztery dziewięćdziesiąt odda? Nie odda, pani mu dopisze do wynagrodzenia. Dobrze, panie Wojciechu, pójdę do kadr. Kadry to ozusują, ubruttowią. Mamy sprawę załatwioną. Pół godziny. Tak będzie się działo, jak będziecie mieli księgi handlowe, a nie nauczymy się wcześniej, jak je prowadzić. Będziecie tym... Ja zawsze mówię, że dochodzi dodatkowo jeszcze księgowość kosztuje cztery razy tyle albo pięć razy tyle, co księgowość uproszczona na ryczałcie czy na kaperze, tak? Czy na książce przychodów i rozchodów. I jeszcze u was w firmie powstanie pół, pół etatu. W związku z tym prowadzenie ksiąg handlowych, ja potem powiem, dlaczego z kolei trzeba prowadzić te księgi handlowe i dlaczego trzeba mieć spółkę z o o, ale to nie jest takie pst i mam, nie? To jest rzecz, która jest bardzo fajna dla małych podmiotów poniżej, nie wiem, miliona w ogóle odradzam, chyba że z innych powodów byście Państwo chcieli yy, mieć, z powodów ryzyka biznesowego, gospodarczego albo podatkowego, no to spółka z o o, albo na przykład mam obcego wspólnika, gdybym dzisiaj miał założyć spółkę z panem Wojciechem, zachęcił mnie swoim pomysłem, wkładamy po pięćdziesiąt tysięcy, pan Wojciech zostaje prezesem, ja jestem udziałowcem, mogę mieć spółkę z o o. Bo spółka z o o, czyli spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, czyją odpowiedzialność ogranicza?
Słucham? Udziałowców, tak. Nie prezesa. To od razu też powiem, nawet jeżeli później to będzie. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością ogranicza odpowiedzialność udziałowców, nie prezesa. Prezes odpowiada za zobowiązania spółki całym swoim majątkiem, tak jak każdy członek zarządu, solidarnie. Solidarnie znaczy, że do końca. Czyli spółka jest winna mi pięćdziesiąt tysięcy, idę do spółki, spółka nie ma, idę do pana Wojciecha, <laughs> panie Wojciechu, pan jest prezesem, pan odda. I sąd zasądzi i pan Wojciech odda. Chyba że w odpowiednim momencie zarząd ogłosi upadłość skutecznie. Skuteczna ogłoszona upadłość to taka, która sąd powie, że dobra, spółka upadła. A żeby spółka upadła i żeby w ogóle zgodziła, zgodził się sąd na prowadzenie upadłości, to proces, proces upadłości musi mieć sens. Żeby mieć, miał sens, spółka musi mieć majątek. Bo upadłość służy podzieleniu tego, co zostało wobec wierzycieli. Jak nie ma co dzielić, sąd nie ogłosi upadłości. Powie, zarząd niech oddaje. Wcześniej powinien zgłosić. Wtedy, kiedy były przesłanki do zgłoszenia, nie jak już nic nie ma. I całym swoim majątkiem, proszę Państwa, pamiętajcie, w spółkach z o o całym swoim majątkiem zarząd odpowiada za sprawy spółki, chyba że ogłosi skutecznie upadłość. Nie widziałem upadłości tańszej niż pięćdziesiąt tysięcy. W sensie w spółce było gotówki pięćdziesiąt tysięcy. Została minimalna kwota, którą syndyk potrzebuje. Dzień dobry. Którą syndyk potrzebuje, żeby wziąć swoje wynagrodzenie i nikomu nic nie dać, nie? To jest mnie, za mniej sąd nie ogłasza. Taka spółka, myślę, że jakby na przykład nasza spółka miała upaść, pięćset a milion, tak sądzę, żeby trzeba było mieć zabezpieczone w majątku, żeby sąd ogłosił upadłość. Bez względu na długi, po tylko żeby, to dużo pracowników i tak dalej, i tak dalej. Nie jesteśmy zagrożeni upadłością. Dobrze. Te wszystkie rzeczy, które tutaj są... A, tą prezentację Państwo od nas dostaniecie. Jak będziecie bardzo chcieli, to, to ją gdzieś tam umieścimy, albo wyślemy Wam w mailach, albo powiemy, gdzie jest. Te wszystkie rzeczy mają, mają znaczenie, tak? Ma znaczenie, czy ja jestem, e, czy obsługuję duże podmioty, czy yy, mam zamówienia publiczne, jakie mam ryzyko. My działaliśmy zawsze jako spółka jawna. Najpierw cywilna, potem sąd yy, kazali się przekształcić w jawną. To też świetny przykład, proszę Państwa. Był taki moment, kiedy yy, ustawodawca kazał nam No i co? I się zmieścił. Kiedy ustawodawca kazał nam przekształcać wszystkie spółki cywilne w jawne. Był taki moment, ze dwadzieścia lat temu. Wyobraźcie sobie Państwo, że z mocy ustawy jeden z naszych przedsiębiorców przekształcił się w spółkę jawną, po prostu złożył papiery, bo musiał. I gmina powiedziała, że stracił koncesję na alkohol. Ten sam N I P, ci sami właściciele, ustawodawca kazał, ale koncesję ma spółka cywilna, jawna nie ma. No i co, co zrobisz? Odwołasz się do sądu? Tak, no trzy lata. Koncesja na alkohol jest maj. Yy, w parku, bar, nie? No w ogóle otworzyliśmy nową spółkę cywilną, <laughs> naprawdę. Nie zgadzał się N I P, ale nazwiska się zgadzały, spółka się tak samo nazywała, koncesja na alkohol była. Także dlatego mówię, że przekształcenia są drogie, trudne dla Was. Dla nas są proste. Proszę pamiętać, że my zrobimy pełen audyt wszystkiego i wyjdzie nam, że takie rzeczy trzeba zadbać, a u Was będzie to kosztowało strasznie dużo pieniędzy. Te zmiany formy organizacyjnej, my myślimy teraz od jakiegoś czasu, jak połączyć nasze dwie firmy, bo mamy jawną i Z O O. Jawną mamy od zawsze. Z O O założyliśmy, jak pierwszy raz było na deklaracji pięćdziesiąt milionów złotych podatku jakiegoś klienta, tak, tak, popatrzyłem, pięćdziesiąt milionów podatku, rany. Tak jak teraz są odsetki osiemnaście procent podatkowe, wiecie Państwo, to wyobraźcie sobie, że ja nie wyślę, jak pan ma na imię? Panu Piotrowi miliona złotych podatku, że ma zapłacić. Zapomnę. Już teraz system nam pomoże, ale nie wyślę. Jak nie wyślę, pan nie zapłaci i za rok sobie przypomnę. I wie pan co? Oj, tu osiemnaście procent jest odsetek od miliona, to sto osiemdziesiąt tysięcy. Ja mam takie ryzyko teraz. No to moje ryzyko. Pan podatek Piotr zapłaci, no bo to jego. A ja muszę zapłacić sto osiemdziesiąt tysięcy odsetek. I co prawda zapłaciłoby nasze ubezpieczenie. Mamy trzydzieści lat bezszkodowości. To się ładnie tak układa. trzydzieści lat kancelaria, trzydzieści lat bezszkodowości, super. Ale yy, dlatego mam takie tanie. To ubezpieczenie na dwa, dwie bańki, które mamy, jest takie tanie, bo my po prostu tylko im płacimy kasę i oni nam nic nie dają.